Serdecznie Państwa witam na konferencji popularno-naukowej poświęconej działalności żeńskiego klasztoru cysterskiego w Ołoboku. Konferencja rozpoczyna obchody jubileuszu 800-lecia klasztoru. Źródła historyczne podają, że swoje powstanie ołobocki klasztor zawdzięcza księdzu arcybiskupowi Henrykowi Kielticzowi. Arcybiskup Kielticz w klasztorach upatrywał prawdziwą twierdzę pobożności, moralności i oświaty, a cystersów darzył szczególną przyjaźnią. Za namową arcybiskupa książę Odonic zdecydował się na fundację klasztoru na mocy dekretu erekcyjnego z 20 października 1213 roku. Cysterki otrzymały Ołobok i inne dobra. Pierwsze zakonnice sprowadzono do Ołoboku z Trzebnicy 21 października 1213 roku. Trzeba przyznać, że zakon cystersów odegrał szczególną rolę w średniowiecznych społeczeństwach Europy i Polski. Tam, gdzie pojawili się cystersi, rozwijało się życie religijne, następował rozwój nauki, kultury, rzemiosła, rolnictwa. Podobnie było w Ołoboku. Obchodząc ten jubileusz, chcemy przypomnieć, że w Ołoboku przez ponad 6 wieków działał żeński klasztor cysterek i przybliżyć jego działalność. Po tym krótkim wprowadzeniu chciałbym powitać gości obecnych na konferencji. Serdecznie witam księdza kanonika, proboszcza naszej parafii, Bogdana Wojciechowskiego. Bardzo mi miło, współgospodarza również. Witam serdecznie pana Andrzeja Leraczyka, przewodniczącego Rady Powiatu Ostrowskiego. Gorąco witam pana Pawła Siwaka, przewodniczącego Rady Gminy Sieroszewice. Serdecznie witam wykładowców, panią Barbarę Stolpiak, panią doktor Barbarę Stolpiak, panią doktor Magdalenę Pałkę i pana doktora Damiana Pałkę. I również witam gorąco panią Ewę Kotowską-Rasiak. Witam też panią Monikę Kaźmierczak, która przedstawi nam występ krasomówczy.
Witam wszystkich Państwa gorąco. Witam radnych gminy Sieroszewice, pracowników Urzędu Gminy na czele z panią Mirosławą Duszą, sekretarzem gminy. Są z nami również pan kierownik posterunku policji w Sieroszewicach, pan Worowczyk, bardzo miło. Jest również pan prezes Ochotniczej Straży Pożarnej Zarządu Gminnego, pan Tomasz Woźniak, serdecznie witam. Witam animatorów kultury tutaj z Ołoboku, panią Anię Jarosik, która jest autorem widowiska Ołobok przez wieki. Bardzo serdecznie witam, witam panią Helenę Sawaniec, kierownika zespołu regionalnego i wszystkich Państwa obecnych.
Prowadzenia dzisiejszej konferencji i przedstawienia wykładowców, którzy przedstawią nam historię, której być może jeszcze nie znamy, którą sobie poszerzymy, dotyczącą klasztoru.
Zapraszam.
Szanowni Państwo, czuję się zaszczycony móc dzisiaj tutaj być i podzielić się wiedzą dotyczącą historii życia gospodarczego ołobockich cysterek. Kiedy zostałem poproszony o przygotowanie tego dzisiejszego wystąpienia, to organizatorzy prosili, żebym skupił się przede wszystkim na historii gospodarczej. Przy czym zagadnienie to jest niezwykle rozległe, bo o ile wiemy, że historia zakonu trwała, czy rozwijała się zakonu, samego klasztoru rozwijała się od XIII wieku, to wiemy również, że od tego XIII wieku rozwijała się historia gospodarcza. I z jednej strony mamy szereg opracowań, które przedstawiają dzieje ołobockich cysterek w okresie średniowiecza, pozostałości architektoniczne czy pozostałości archeologiczne, które wiązały się z tą działalnością. Natomiast tematyka dotycząca życia gospodarczego właściwie sprowadza się do omówień tego, co działo się w wieku XIII, bądź do zagadnień, które są troszkę rozsiane poprzez kolejne stulecia w historii życia klasztoru. Chciałbym skupić się na takich trzech zagadnieniach. Najpierw przedstawić to, co stanowiło podstawową działalność gospodarczą cysterek ołobockich od średniowiecza do końca okresu nowożytnego. W dalszej części chciałbym przedstawić dzieje konwiktu, który znalazł swoje uznanie zarówno w pierwszej takiej poważniejszej pracy pochodzącej z 1899 roku, a mówiącej właśnie o cysterskach ołobockich, czy też w pracy wydanej w 2010 roku, którą jedna z współautorek była siedząca obok tutaj mnie jedna z pań występujących dzisiaj.
Wreszcie trzecia część to będzie część, która wiąże się z ostatnim etapem życia cysterek w Ołoboku, czyli próba przyjrzenia się temu, jak toczyło się życie, także z perspektywy tej gospodarczej w Ołoboku w klasztorze w XIX wieku. Tuż przed kasatą zakonu, po jego kasacie i do momentu, kiedy w lutym 1864 roku umierają dwie ostatnie cysterki. Chciałbym także dodać, że dla mnie interesujące są zasoby archiwów kościelnych i dodam, że te zasoby archiwum kościelnego, jakim jest archiwum archidiecezjalne w Poznaniu, zawierają szereg licznych dokumentów dotyczących życia ołobockich cysterek. Przy czym są to dokumenty w jakiś sposób, no, można powiedzieć, trochę niewyjaśnione, niewykorzystane. Zazwyczaj korzysta się z archiwaliów tych zgromadzonych w Archiwum Państwowym w Poznaniu, natomiast to archiwum archidiecezjalne pozostaje nie tyle może zamknięte, ale jakoś tak niewidoczne dla badaczy problematyki, na co to chciałbym także dzisiaj zwrócić uwagę. Pierwsza część, jak powiedziałem, mojego wystąpienia będzie dotyczyła czasów od średniowiecza do końca okresu nowożytnego. To jest oczywiście olbrzymi okres pod względem ilości lat, wydarzeń, które się w tym czasie działy. W związku z tym tylko będę próbował pokazać te podstawowe dziedziny życia gospodarczego, które rozwijały się w Ołoboku.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Mój przedmówca już wspomniał o edukacji w klasztorze, ale ja to troszeczkę uszczegółowię. W wielu klasztorach prowadzonych przez siostry cysterki w Polsce istniały szkoły dla dziewcząt. Udokumentowane jest, że pod koniec XVIII wieku taki konwikt założono także w Ołoboku. Istnieją jednak przesłanki, że ołobockie zakonnice zajmowały się wychowaniem spokrewnionych z nimi dziewcząt już od średniowiecza. O prowadzonej przez cysterki edukacji pisał w statutach polskiej prowincji cystersów w 1580 roku wizytator opat Edmund od Krzyża. Cysterki obejmowały w XVI wieku, ale także później edukację w swoich konwentach zarówno nowicjuszki, jak i dziewczęta z zewnątrz. Gdy chodzi o dziewczęta z zewnątrz, to statuty mówią, że w wieku 12 lat kończyły one edukację i wtedy powinny albo opuścić klasztor, albo wstąpić do nowicjatu. Czytamy w statutach, że przebywanie dziewcząt w szkole cysterek było odpłatne, natomiast poziom przekazywanej wiedzy w wiekach XV i XVI niski. Czesne wnoszono do ksieni, za które ona wraz z mistrzynią odpowiedzialną za wychowanie finansowały wyżywienie uczennic.
Statuty także zalecały separację dziewcząt od nowicjatu i właściwego konwentu. U podstaw konieczności takiej separacji stały obawy o zły wzorzec, jaki mogłyby dziewczęta dawać swoją postawą zakonnicom, oraz lęk przed wyciąganiem spraw klasztoru na zewnątrz i ewentualną odmową cysterek przed osobami świeckimi. Teraz opowiem trochę o zasadach przyjmowania dziewcząt do szkoły cysterskiej w Ołoboku. Do założonego w XVIII wieku konwiktu przy klasztorze sióstr cysterek w Ołoboku przyjmowano dziewczęta w wieku od 8 do 10 lat. W tej szkole uczyły się one do 14 roku życia. Nad dziewczętami czuwały tylko dwie zakonnice, regentka i mistrzyni. Do zadań regentki należało kontrolowanie całości, w tym także osób zatrudnionych do nauczania dzieci. Nauczycieli bowiem musiała cechować nienaganna postawa pod każdym względem. Mistrzyni z kolei odpowiadała za edukację. Obie te zakonnice nie tylko nadzorowały edukację i życie codzienne dziewcząt, ale również z nimi mieszkały i spożywały posiłki. Zanim jednak dziewczęta, które rozpoczęły naukę w szkole, musiały wcześniej zdobyć umiejętność czytania i pisania i kolejnym warunkiem było także przejście ospy. Ponadto każda przyszła uczennica musiała być wyposażona w garderobę i niezbędne rzeczy, takie jak obrus, łyżka, para noży, 4 serwety. Na koszt rodziców zakonnice kupowały konieczne do nauki książki, papier, ołówki, szydełka, jedwab.
Jeżeli chodzi o zakony żeńskie, to towarzyszyły one jakby trochę zakonom męskim, zawsze jakby pół kroku później. I w 1125 roku powstało pierwsze opactwo cysterek w Tart. Otrzymało ono od opata Stefana Hardinga konstytucję z Citeaux. Tym sposobem znalazło się jakby tutaj w kręgu cysterskim. Pierwszy klasztor w Niemczech powstał w Erchensingen w 1141 roku i był to macierzysty klasztor dla Bambergu. Wspominam o tym na początku w tej chwili, ponieważ jakby w trójkącie pomiędzy Trzebnicą, Owińskami a Ołobokiem kształtuje się też historia polskich cysterek, których z domów zakonnych opactw na ziemiach polskich nie było tak dużo. Było ich znacznie więcej na terenach obecnego Pomorza Zachodniego. To ze względu na <clears throat> specyfikę podziału tego terenu pomiędzy przeróżne księstewka, które powodowały jakby, może to Nieładnie zabrzmi, nadmiar panien dobrego szlacheckiego pochodzenia, które nie znajdując odpowiednich partnerów jakby po stronie książąt i tak dalej, znajdowały jakby możliwość swego życia i rozwoju również intelektualnego, jak tutaj przed chwilą słyszeliśmy, właśnie w zgromadzeniach zakonnych. Na terenie Polski natomiast, zwłaszcza tutaj, sytuacja ta wyglądała nieco odmiennie, dlatego też kształtowała się ta duchowość cysterska, a początek tego zarówno dla Owińsk, z których prowadzę badania, jak i tutaj dla Ołoboku, o których trudno tutaj mówić od początku o badaniach w Ołoboku, gdzie Państwo macie taką wspaniałą o Ołoboku publikację. Zaczęła się jakby w Trzebnicy, może trochę właśnie owiana mgłą, tak jak tutaj na tym zdjęciu, ze względu na to, że poprzez połączenia dynastyczne, nie będziemy w tej chwili mówić o tej całej historii, bo jest ona wszystkim znana, <clears throat> między książętami wielkopolskimi a śląskimi, właśnie z kręgu Trzebnicy i z Trzebnickiego opactwa napłynęły tutaj prądy na tereny zarówno Ołoboku, jak i Owińsk, i fundacje, które tu się znalazły, pochodziły z tej samej jakby rodziny książąt, która fundowała te wszystkie opactwa.
Witam serdecznie. Mam zaszczyt przeczytać wykład dr Justyny Spruty. Myślę, że uda mi się przekazać to, co chciała zawrzeć w artykule dr Justyna Spruta. Kościół pocysterski świętego Jana Ewangelisty w Ołoboku, na ilustracji pierwszej właśnie, stanowi w swoim zasadniczym założeniu budowlę gotycką przebudowaną w XVIII wieku w związku z pożarami w stylu rokoko. Świątynia ta jest orientowana, jednonawowa, z prezbiterium węższym od pozostałej jej części, nakrytym sklepieniem kolebkowym z lunetami i zamkniętym zgodnie z zasadami architektury cysterskiej prostą ścianą. Takim samym sklepieniem kryta jest również zakrystia datowana na drugą połowę XVII wieku, jak też z osadzonymi na gruntach lunetami dwuprzęsłowa nawa z tęczą o półkolistym łuku pochodząca z końca XVII wieku. I tutaj przedstawia to właśnie ilustracja druga. Wzniesioną natomiast w drugiej połowie XVII wieku w rzucie ośmioboku kruchtę kryje sklepienie kopulaste, a łączy ją z zakrystią kaplica nakryta sklepieniem żaglastym. Sklepienia kruchty i zakrystii pokryte są z dekoracją stiukową w typie lubelsko-kaliskim, datowaną na drugą połowę XVII wieku. Ponadto w sklepieniu zakrystii widnieje herb Nałęcz wraz z inicjałami ksieni Zofii Benedykty Gębickiej.
Obecnie urządzenie wnętrza świątyni pochodzi z lat 1779-1795. Jeśli chodzi o prezbiterium, w ołtarzu głównym pocysterskiego kościoła znajduje się obraz Wniebowzięcie Matki Bożej namalowany przez anonimowego krakowskiego artystę. Około 1790 roku dzieło to podarował cysterkom w Ołoboku Krzysztof Bogoria Skotnicki, opat koprzywnickiego konwentu. Obraz ukazuje w dolnej części pusty sarkofag, w którym złożono częściowo ciało Maryi, zaś w górnej jej wniebowzięcie. Wspomniany sarkofag otaczają zaskoczeni cudem wniebowzięcia Matki Bożej, tu o rysach dorosłej kobiety unoszonej do nieba przez anioły apostołowie. Jeden z nich, siedzący przy sarkofagu z widocznym w jego wnętrzu całunem, mając na kolanach otwartą księgę, unosi prawą rękę w geście zdumienia lub zrozumienia tajemnicy. Obraz ten ozdobiony jest ornamentem w postaci różnopodobnych kwiatów umieszczonych na trzonach pilastrów. W symbolice chrześcijańskiej tego rodzaju kwiaty odnoszą się do cierpiącego na Golgocie Chrystusa i do Matki Bożej, zwanej m.in. różą pozbawioną kolców, co wskazuje na jej niepokalane poczęcie i wolność od wszelkiego grzechu.
Moja praca nie będzie tak szczegółowa, gdyż powstała na potrzeby pracy właśnie konkursowej, na konkurs krasomówczy. Postaram się jednak powiedzieć tutaj wszystkie informacje ogólne, które mogą służyć jako podsumowanie dzisiejszego dnia. Ołobok. Zapadł zmrok. Ciszę wypełniają rytmicznie stukające kopyta i bicie serca rycerza. Już widzi w oddali na wzniesieniu charakterystyczny budynek. Tam właśnie została uwięziona jego ukochana. Klasztor to nieodpowiednie miejsce dla dziewczyny, której serce nie jest w pełni oddane Bogu. Dlatego musi ją uratować. Wielu mężczyzn, tak jak jej ojciec, wysyłało na służbę zakonną córki, których nie byli w stanie wyposażyć w posag. Całe szczęście, że owy rycerz na koniu postanowił wybawić od wymuszonego powołania tę dziewczynę. Jeśli mowa o ważnych osobach, w legendarnych początkach Ołoboku, jeszcze zanim powstał klasztor, rycerz towarzyszący Bolesławowi Krzywoustemu w jego wyprawie przeciwko Pomorzanom, przechadzając się wzdłuż rzeki Ołobok, ujrzał łososie i jednego z nich przeciął toporkiem na pół. Bolesław uznał to za dobry znak przed bitwą. Po faktycznej wygranej Ratunt przyjął herb z wizerunkiem przepołowionego łososia, który to stał się symbolem, nieoficjalnym symbolem wsi Ołobok.
Wracając do naszych cysterek i klasztoru. W roku 1793, po drugim rozbiorze Polski, znalazł się on w granicach Prus. Ostateczna decyzja o jego rozwiązaniu zapadła w 1837 roku. Zakonnicom pozwolono jednak w nim zostać, gdzie doczekały końca swych dni. W 1882 roku gmach został sprzedany i poddany rozbiórce. Sporo cegły wykorzystano do budowy kościoła w Chełmcach koło Kalisza. Historia ma bowiem to do siebie, że nigdy nie jest do końca odkryta i poznana. Dziedzictwo kulturowe Ołoboku i jego odkrywanie skłoniło mnie do następującej refleksji. Ironia życia leży w tym, że żyje się je do przodu, a rozumie do tyłu. Dziękuję bardzo.